Czas refleksji. Na bok już bitwy. Wyciszenie też w polityce. Komu bardziej potrzeba modlitwy? Nam czy zmarłym? Dla kogo te znicze? Czyje lepiej złożone są ręce? Kto jest bardziej w te blaski bogaty? Na cmentarzach też wyścig. Kto więcej? Komu jaśniej? Gdzie więcej sałaty? Czasem nawet łza w oku się kręci, nawet szczera i obok hałasu. Chcemy kupić ich miłość po śmierci, a za życia nie miało się czasu. Teraz trochę już późno i darmo. Świecidełek jednak nie skąpisz. Kiedy idziesz alejką cmentarną, pomyśl o tym zwyczajnie, bez pompy.